Siemka, siemka, Zwarzywieni pod postacią Błażeja z kanału nerdttv4k i Szumiego z kanału wheelzone witają w serii z Osady na kanale Zwarzywieni.
Wiem, siema, siema.
Tak. No i śnieg pada, mamy lipiec, wszystko w normie.
No pięknie jest.
Tak, cudownie.
Śnieg w lipcu.
Mamy tutaj kartofle pozbierane.
Śnieg w lipcu. Mamy, <laughs> pozbieraliśmy w końcu kartofle, jakieś są osiągnięcia wreszcie.
Ta, 2 tygodnie.
Nie wiem, ile ich tu jest tych kartofli.
<laughs>
Będzie się zimą sprzedawać, jak będzie zapotrzebowanie.
Jeżeli dobrze pamiętam, to 10 przyczep po 10 tysięcy, także...
No to ładnie. Ja wydupcam orać pole po ziemniakach, bo trzeba.
No, a ja? Co będę robił?
A ja będę tam, nie wiem, ja tam utknę na tym polu pewnie, bo te ciągniki mają taką moc.
No, a ja co mogę robić?
A to czuję się.
Zobaczmy, pomyślmy.
<laughs> Ja sobie zacznę tu od tego brzegu elegancio, super zajęcie, będzie fantastyczne.
To
Oranie to coś, czego...
może ja się tepnę na sklep
No. I co wtedy będzie?
i wezmę drugi pług i zaoram inne pole.
No możesz, możesz, bo mamy do orania trochę.
No.
O, ale tym większym Ursusem to idzie elegancko, nie? To oranie.
Ewentualnie kultywatorem.
Tylko ja bym tu chciał coś widzieć, bo te drzewa to średnio mi tu pomagają. Dobra, jadę niby prosto. <laughs> Możesz kultywator też wziąć, nie?
Niby.
Co tam woli.
Dobra, wezmę pług. Ale trochę więksiejszy.
<laughs> Fajne to lato, takie bez śniegu.
No, idealne, słuchajcie.
Nie, nie za zimne.
Chętnie bym poszedł zrobić bałwana.
No, starczą dwa na serwerze.
No, to co, Błażej, ulepimy dziś bałwana.
Tak, no chodź, zrobimy to.
Dokładnie. <laughs> Była też taka wersja Will you help me hide the body? <laughs>
Była też polska wersja, ale taka trochę patologiczna.
Wulgarna, no.
Coś tam z kradnięciem było.
Tak.
Z tego co pamiętam.
A oczywiście w tej piosence, którą ja zaśpiewałem, jest mowa o ciele, ale sztucznego Mikołaja, także... Bo po świętach już jest, to wiecie.
<laughs>
To nikt nie mówi o czymś złym.
Jak ja tu mam orać, jak tu nic nie widać.
Oraj szybko.
<laughs> Zaraz tu w drzewie jakimś zawisnę.
<laughs> Ja ci mówię, oraj szybko po prostu.
Tak, staram się.
W miarę. Jakoś.
Ktoś ci kazał to opuścić, Brukwia?
<laughs>
A jego się w ogóle da obrócić?
To jest prosto, no.
Tam. Nie da rady go obrócić przecież.
Co ty chcesz obrócić?
Pług.
A to wziąłeś pług jednak, a nie kultywator?
No, no.
Taki, jak wziąłeś taki jak ja mam, tego starego raszpla, to się nie da obrócić.
No, starego typu.
On jest na jedną stronę.
Cudownie.
No, nie, kiedyś nie mieli ludzie tak mózgów rozwiniętych, żeby pług się obracał.
Ech. Nie mieli też technologii odpowiednich.
Nie mieli też technologii. Ale jakby mieli mózgi, to by zrobili, że on by się obracał, ten pług, nawet bez automatów żadnych.
Siłowników. No. Jakiś siłownik odpowiedni i byłoby okej.
No. Już nawet nie musiałby być siłownik, nawet by to ręcznie zrobili na jakimś takim czymś, że wiesz, żeby go szło na zasadzie jakiejś blokady, że na stronie jest zablokowany i odblokowujesz i przesuwasz na drugą.
Mhm.
Tym to przynajmniej jechać się da, bo tamtym Ursusem bez kabiny to daj ta spokój, tylko co tu tak krzywo to?
Ojej. Tamtym bez kabiny to 2 tygodnie jeden rządek.
<laughs> Umrzeć szło w tym ciągniku.
No. Na pewno szło się przespać.
No to na pewno, zdecydowanie.
Ciekawe zaraz ilu się krytyków znajdzie.
Na świeżym powietrzu.
Ciekawe ilu się zaraz krytyków znajdzie, jak ja oram. <laughs>
<laughs> Krytyków w sieci to nigdy nie brakuje.
No. A ja będę orał tak, jak będę chciał.
<laughs>
Nawet do tyłu mogę orać i ciula mi zrobicie. <laughs> Nie?
Nawet bez pługa możesz orać na moje.
Też.
Bez pługu, bez pługu, bez pługa.
Nie mam pojęcia, nawet nie chce mi się sprawdzać. <laughs>
<laughs> Walić ten słownik, bo się dowiedziałem na świętach, że wyraz... Czekaj, co to było? Czy ja sobie to przypomnę?
Silos. Silos.
Nie, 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 silos. To wcześniej było. Jezny. O czymś gadaliśmy w święta i się okazało, że wyraz jakiś jest poprawny, który nie powinien być poprawny według mnie.
No patrz, nie pamiętam ja. Też.
Teraz nie pamiętam, o co to chodziło, nie mogę wpaść.
No,
Jak zwykle się przypomni, jak nie będzie potrzebne.
dokładnie, to słuchajcie, wpadnijcie na nasze filmy, poszukajcie, co to był za wyraz.
<laughs>
Bo na którymś filmie jest świątecznym.
Śwa.
Nie na naszym filmie świątecznym, tylko w urodzinnych mi chodzi, jak w święta były.
A,
No.
no to tego to ja ci nie powiem.
Coś gadaliśmy, że jakiś wyraz został zatwierdzony, że jest poprawny.
To ja ci nie powiem niestety. Nie było mnie na świętach u twojej rodziny.
<laughs>
To jeszcze nie ten etap.
Mogliśmy w sumie z powrotem ten ruch drogowy tu włączyć, ale ciul tam.
Bez ruchu drogowego fajniej.
Nie wiem, czy on jest do szczęścia niezbędny.
Tu chodzi o maszyny rolnicze, a nie o ruch drogowy.
No. Nie, może mi się kiedyś ten wyraz przypomni.
<laughs>
Jak nie teraz, to na innym odcinku.
Dokładnie. Tak, przestanie ten śnieg kiedyś padać?
Nie, no jak zwykle, jak potrzeba, to nie pamiętasz, nie?
No. Mnie za to bardzo zastanawia ten śnieg. Czy on kiedykolwiek przestanie tu padać?
<laughs> On kiedyś przestanie padać w ogóle?
No właśnie.
Czy tu nie ma końca?
Eternal Winter i ciul.
<laughs> Winterfall, kurde.
No. Na polskiej mapce będzie padał śnieg.
W lipcu.
Wiecznie. A w grudniu nie ma.
Może tu przez cały rok będzie śnieg padał już.
No, pewnie tak. Tak. Ten rów też tu potrzebny.
Jedno, co z bratem gadaliśmy, to mi się przypomniało. Zamiast iść się ogol, to idź się ogól.
No tak, ogól.
I to jest poprawnie. Gularką. Idź się ogól gularką. Maszynką do gulenia.
No niestety.
To i jeszcze coś było, coś z takich właśnie idiotyzmów.
Znaczy wiesz, idiotyzm idiotyzmem, no ale ze słownikiem się kłócić nie można.
To tak samo jak włączać, by mogli zrobić, że jest poprawnie. Włącznikiem.
A no, dokładnie, włączać włącznikiem. A najlepsze jest to, że w języku polskim, dlatego się ludzie mają problem go nauczyć, bo w języku polskim możesz powiedzieć idę posprzątać, ale możesz powiedzieć udaję się do pomieszczenia mieszkalnego celem okiełznania nieporządku.
Mhm. <laughs>
I wtedy już obcokrajowiec głupieje na amen.
To tak samo byś powiedział, tak jak angielskiego w szkole uczą.
No, dokładnie.
Zamiast prosto, w prostej linii to jakiś kurde nie wiadomo jakich cudów.
Angielskiego uczą w ten sposób, że zamiast powiedzieć I'll be there, czyli będę tam, nie wiem, soon, macie powiedzieć I'm going to meet with you.
No.
No.
<clears throat> Bo po co prościej, jak można komplikować, nie?
Dokładnie. Poza tym w szkole uczymy się języka literackiego.
No właśnie nie wiem po jaki ciul, nie? Bo ja będę w takim języku na pewno rozmawiał na co dzień.
O, na stówę.
Na bank mi się przyda.
I pojedziesz do Anglii i będzie
No i wtedy taki Anglik patrzy na ciebie jak na debila.
a ty na niego.
No.
<laughs>
<laughs>
To działa w obie strony.
I się okazuje, że x lat nauki angielskiego w szkole to gówno.
Jak krew w piach. I potem trafia ci się taki Kondrat i odmień być.
<laughs>
No ale to weź się. No odmień. <laughs> No nie odmienisz, bo nie umiesz.
No niciula.
<laughs> No. <laughs> Wiesz, nie każdy może być tak uprzywilejowany jak ja i być po filologii angielskiej.
Och no. Poczekaj, ja mam pomysł.
<laughs> Co żeś wykminił? <laughs> Hmm?
Bo ja szukałem ten wyraz w goglach i może gdzieś tu jest zapisane.
No, jest nadzieja. Tego nie zgarnąłeś, bo...
Co to mi tu za bzdety podpowiada? <clears throat>
<laughs>
A czemu nie jestem w Google zalogowany niby?
No bo się wylogowałeś.
Dobra, dobra. Trzeba jechać tu Kurde, to nie tym się jedzie.
Od tego śniegu też prawie oczopląsu dostaję.
<laughs> Nic dziwnego. Dobra, ciur, bo mi się nie przypomni teraz, a odcinek trwa.
Dokładnie.
Się okazuje, że w goglach jestem niezalogowany na telefonie. Ciekawe jakim sposobem.
No bo nie sprawdzasz, a to robi takie same numery jak komputer.
Z tym balone dziadostwo.
No.
Ciul, trzeba orać. Jakieś tu progresy są.
No i jak tatuś na polu bruzdę zrobi, to nie ma we wsi, no. <laughs> Wuja. Kamyczki bedo.
<laughs>
Kocham. O niczym innym nie marzę niż o kamyczkach.
Ta, kamieni tu w ciul widzę już z tego pola.
No.
Ale nawet spoko idzie to oranie tym razem.
No bo dobre ciągniki.
Bo ciągnik daje radę, bo tam wtedy, tu widzę mijaka odwaliło jakiegoś. Muszę tu cofkę zrobić.
Tamte ciągniki poprzednie to się nadawały... Nie, nawet do transportu się nie nadawały czegokolwiek.
Nie, to ciągnik do pojeżdżenia po wsi.
No.
Ewentualnie na polu, które cały czas z górki jest.
<laughs> Ewentualnie.
I to jeszcze problemy miał.
I to jeszcze z jakąś maszyną, która go będzie pchała.
<laughs> Tak.
Także wtedy może by coś to dało.
No, wtedy tak.
Bo różnica jest, o ile mnie pamięć nie myli, ponad 100 koni między nimi.
No, coś koło tego było, nawet chyba więcej.
Także możecie wiedzieć.
Ale przynajmniej cały czas 12 jedzie, a nie, że pod górkę się zarzyna.
No. Ja mam jeszcze większy pług niż ty.
Większy masz? Ile skip?
4.
To nie masz większego, bo ja mam 5.
O, ja myślałem, że masz ten 3 skibowy. No to w takim razie ty masz większy. No to tym bardziej.
No, całkiem spoko idzie.
No. A ja to pole se też wybrałem na odcinek.
<laughs>
Nieregularny kształt.
Trzeba objechać, które ty robisz tam to, co ja to sorgo kosiłem kiedyś, czy co?
Tak, tak, no.
To z brzegu, tam od ulicy pole.
Tak.
I idzie elegancko.
A ty co byś chciał na tym polu?
Nie wiem, trzeba pomyśleć, co na tych polach zrobić.
Zależy, w co będziemy chcieli iść. Jeżeli
Jakąś pszenicę, coś, nie wiem.
byśmy poszli w zwierzęta, no to na początku pewnie byłyby kury.
A może krowy kupimy, mamy dosyć dużo kasy.
Albo możemy kupić krowy i wtedy pójść w TMR.
No.
Produkcję od podstaw TMR.
No.
Wiesz, kiszonka, słoma
Mm.
i chyba tyle w tej części.
No zobaczymy, jak się pobawimy.
Słoma i kiszonka chyba tylko w 22. Nie pamiętam, czy coś jeszcze było.
Słoma, trzy rzeczy chyba. Słoma, siano i kiszonka.
A właśnie, słoma, siano i kiszonka.
Do TMR.
Mhm. No. No to trawa, słoma to z pszenicy na przykład.
No.
No i kiszonka też z trawy, także
No. I ja myślę, że to już chyba byłby czas odcinka, co?
tak mi się też wydaje. No, będziemy kończyć.
Tak, coś mi się mocno wydaje. Już sporo tu zaorałem nawet.
Dokładnie. Ja też, prawie całe.
Także myślę, że będziemy kończyć na dzisiaj tutaj te zabawy.
Dokładnie. To gdzie ty teraz tam jesteś?
No, tutaj stoję przy początku pola. Tu i tu złomię. Pyk. Gdzie ty jesteś?
Tylko którego pola?
No, tego co ziemniaki zbieraliśmy.
A, tego, dobra, to ja tam lecę.
<laughs>
Ale się przejdę, nie będę jechał ciągnikiem.
A gdzie ty jesteś w ogóle, bo cię nie widzę.
Stój, gdzie stoisz.
A, idziesz, dobra, widzę cię. Przez płot dawaj.
No, skok przez płotki.
Przez płot i ciul.
Pyk.
No i będziemy kończyć na dzisiaj, także zachęcamy do aktywności pod filmami. Dajcie znać, jak wam się te serie nasze podobają.
Dokładnie. I zapraszamy do subów z dzwonkiem, lajków i komentarzy, nie?
No. Tak jest, czytać opisy, tam możecie nas znaleźć w mediach społecznościowych, na TikTokach i różnych innych.
Dokładnie. Na Discordach, Facebookach i tym podobnych.
Na Discordach też. Tak. Możecie tańsze gry na Enebie kupić u mnie tam, nie ode mnie, tylko u mnie, z mojego linku referencyjnego.
Link referencyjny. Dokładnie.
Tak. I skorzystać z tego, że aktualnie jest 15% cashbacku, więc jak coś kupicie, to zwrotu dostajecie 15% na konto na Enebie i potem możecie coś jeszcze kupić za to.
Dobry deal.
No. Dobry deal.
Na 4 grach macie 45%, także <laughs> 60, przepraszam.
Nie. Raczej 60. No. To a widzisz, że zależy jeszcze co się kupi, nie?
No.
Bo to 15% w zależności od kwoty.
No, no.
Bo niektórzy droższe rzeczy kupują, to im więcej cashbacku zostanie.
Dokładnie. Nie tak jak nie to, co my kupujemy jakieś gry za 5 zł. <laughs> <laughs> Jak ten farming na przykład.
Losowe klucze Steam za 500,
Dokładnie. <laughs> No.
dostaniesz jakieś gry, które są free to play na Steamie normalnie.
Dokładnie. Dobra, będziemy kończyć, bo już głupawkę mamy, <laughs> dokładnie.
Dobra, bo głupoty znowu się tu dzieją.
Także trzymajcie się i do zobaczenia.
<laughs> Także do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Cześć.
Na razie.
One eternity later.
Okej, no, musieliśmy widzowie dogrywkę zrobić do odcinka, bo zapomnieliśmy, bo kanał Zwarzywieni, że przecież osada, ostatnio odcinek ostatni to przecież w Sylwestra wypada. Podobnież jak
Jak Wigilia.
Wigilia, głąby zapomnieli, więc sobie dodaliśmy mod na fajerwerki, takie tu kolorowe jakieś różne warzywa latają.
No oczywiście przecież. Tak. Które się uruchamiają dość randomowo i trzeba będzie wycelować moment, kiedy się pojawią.
<laughs> Dokładnie, no, ładnie, pięknie na niebie są, widać, o, pięknie strzelają.
O, proszę, lecą.
Lecą? O, lecą, no. Ty, one w różne strony w ogóle latają.
Tak, randomowo, wszystko fajnie.
Gdzie ona poleciała?
No, ale tak, ale słuchajcie, meritum całego tego nagrania.
Do Kambodży? Nie widziałem jej w
Chcieliśmy wam z okazji Nowego Roku życzyć wszystkiego najlepszego, co tylko się może wam zdarzyć, spełnienia wszelkich marzeń, żeby wam się szczęściło w nowym roku, żebyście nigdy nie musieli narzekać na nic,
Tak jest. Tak, żebyście rzucili palenie. <laughs>
żeby wam się spełniły postanowienia noworoczne.
Tak, to mówię, żeby rzucili palenie, bo każdy zawsze rzuca palenie od nowego roku.
Może ja będę tym, który rzuci.
Ja rzucę palenie głupot. <laughs>
<laughs> No. No i co jeszcze? Dodaj coś od siebie, Błażeju.
No nie, co ja mam dodać? Fajerwerki nie chcą lecieć. Co to są za fajerwerki? Gdzie ty je kupiłeś? Na rynku, na ruskim, na Szaberplacu? Co to jest?
No oczywiście, że na rynku, słuchaj, po taniości. U Bułgarów.
No to widać właśnie i takie są efekty.
<laughs> O.
Zaraz ktoś w tej fajerwerki w mordę dostanie, czuję to normalnie.
<laughs> Ale piękne, słuchajcie, są na niebie.
Nie, fajne.
No.
O, teraz ile poleciało, kurde, niebo wybuchnie.
No, pięknie.
No teraz to wygląda, no, a nie po jednej latało, co to...
Dokładnie.
No.
No, ale tam...
Także, no, co ja mam tu dodawać dużo, Szumi wyczerpał temat. Wszystkiego dobrego w nowym roku życzymy a sobie życzymy, żebyście suby zostawiali. <laughs>
I żeby te suby były aktywne.
No i żeby były aktywne, dokładnie.
No, dokładnie.
Także wszystkiego dobrego jeszcze raz na nadchodzący nowy rok.
Wszystkiego dobrego na nadchodzący nowy rok. Trzymajcie się i witajcie w 2024 roku w ogóle.
Do usłyszenia. Tak jest. Ale to, że nowy rok, to nie znaczy, że coś nowego będzie na kanale. Dwa warzywa.
Nie, dwa warzywa i farming zawsze, także nie liczcie na nowości.
<laughs> Zwarzywieni, także
<laughs> No, na razie.
do usłyszenia.